Czy nie kapek nie kapie? Rzeczywiście? Zaraz się okaże. Zaraz będzie wszystko jasne. Jedziemy na ostro, bo podobno można bardzo sowicie wałek zamoczyć. No. Normalnie jakbyście tak wodnym zrobili i docisnęli wałek, to już by wam pociekło w dół, a tu, dlatego że jest żelowaty, ładnie się trzyma. Czyli nie kapek nie kapie. Coś w tym jest. Od góry w dół. Tak jakbyście wodnym zrobili i to wszystko już by spłynęło na dół. No jest dobrze. Gruntuję całość. No i jak wyszła naprawa parapetu? Czy ktoś z Was stąd, z tej perspektywy dostrzega, gdzie była robiona naprawa? Można się sugerować tym, że wiecie, ile jest od taśmy i tak dalej, ale prawie, prawie jest niewidoczna naprawa. Ja wiem, gdzie ona jest i ją widzę, ale jak wstanę i, że tak powiem, po całym parapecie zaczynam szukać, no to wiem, w którym miejscu ona mniej więcej jest, ale jest prawie nie do zauważenia. Także tu macie. O, widać to lekkie zaciemnienie. No nie idzie dobrać identycznie, bo ten parapet jest niewdzięczny. On jest taki w tysiące ciemniejszych kropek niż jego masa i nie idzie tego odtworzyć, ale myślę, że jeżeli z perspektywy normalnej osoby nie widać, naprawę można uznać za poprawną. Wysyłałem zdjęcia, że tego jest około centymetra, tam na pół centymetra tego wykrucha i firma, która się zajmuje naprawami, raczej firma, gościu, no ale się ogłaszają, że działają i w Warszawie, i w Poznaniu, którzy się zajmują naprawami konglomeratu, powiedział mi za tę naprawę 500 zł. Uważajcie, bo to jest najlepsze. Powiedział mi za tę naprawę 500 zł Powiedział, że będzie i tak, i tak widać naprawę, bo on nie odtworzy parapetu. To uważam, że mi wyszło elegancko. A mało tego, powiedział 500 zł i on ma tutaj na dojazd jakieś chyba 15 albo 17 kilometrów. To jeszcze bezczelnie powiedział złotówkę za kilometr dojazdu w jedną i w drugą stronę. Czyli 500 zł, 500, mówię specjalnie 500 naprawa plus za dojazd złotówka z kilometra. Ludzie są niepoważni. Gdyby on mi powiedział 150, maksymalnie do 200, podejrzewam, żebym się zgodził, bo by mi się nie chciało samemu, że tak powiem, próbować tego naprawić. Ale jak powiedział taką kwotę, to niech się buja. Niech siedzi w domu i bąki zbija. I co? Listwuję sobie pomału. Dociskam to, dobijam gwoździkami, żeby tą listwę docisnąć maksymalnie do podłogi. Drzwi maluję w kolor. Musiałem je zdjąć, bo muszę przecież i felce wszystkie pomalować. Zaraz je sobie jeszcze raz przelecę. Niech stygną. Tu panele dokończone. Nawet nie wiem, na jakim etapie ostatni filmik nagrałem, więc panele dokończone. Pokój pomalowany na 2 razy. Oświetlenie mi pani dowiozła, to mogę montować. I też muszę oblistwować całego. Grzejnik założyć, niech to grzeje. I tyle. I można, że tak powiem, z robotą uciekać. Można drzwi zakładać, jak mi podeschną. I co? I zostaje mi tylko malowanie tu. Tego i tego, bo mam pomalowane. Łazienkę już mam pomalowaną. Włączników nie ma, bo mają być czarne. Listwę tylko tu wkleić, to na fajrant wkleję, żebym po tym nie łaził. No i tyle. I co? Pomału uciekać. Trzeba. Dużo dłubaniny jest do dokończenia, także jak się posprząta wszystko, to będzie ładnie. Ale z naprawy parapetów super, że mi się udało. Mógłbym jeszcze próbować, tak powiem, jeszcze tu pół godziny klękać nad nim i próbować tą barwę dobrać. Ale w tym, czym robiłem, chociażby trzeba było znać kolorystykę, jak się miesza. Nie ma takich kolorów jak czerwony, żółty, niebieski, bo ten parapet delikatnie wpada w niebieski kolor. Ja nie idzie tego odwzorować, mieszając biały z brudnym białym, dodając lekko szarego, ciemnego szarego. Naprawdę wykonałem kilkanaście prób. To, co mi wyszło teraz, to jest najlepsze, co może być i dlatego tak to zostawiam. Nie ma sensu z tym walczyć. Mógłbym to jeszcze delikatnie rozjaśnić, ale tu nie chodzi właśnie o jasność. Tu chodzi o te wpadanie w taką niebieską poświatę delikatną. A nie idzie mi, nie, no po prostu nie umiem. Może ktoś, kto zna się lepiej na kolorach, by to dobrał. Myślę, że mi ładnie wyszło. Nie widać przede wszystkim z góry, nie widzę tego z perspektywy, jak stoję, więc myślę, że jest dobrze. Biorę się dalej za robotę.